Uwaga.
Radio Katowice.
Antena.
Radio Katowice, ale dzisiaj specjalne Radio Katowice, dzień specjalny, w związku z czym i specjalne plenerowe studio, to usytuowane na katowickim rynku. I to tutaj odwiedzają nas niesamowici goście. Kolejnego z nich przechwyciła Ewelina Kosałka-Pasja.
Gość to wyjątkowy, w sumie trudno było się do niego dostać, bo mnóstwo osób chciało sobie zrobić z nim zdjęcie. Adam Mankiewicz, ułan kawalerii ochotniczej. Witam.
Cześć, dzień dobry i bardzo mi miło, że mnie zaprosiłaś dzisiaj tutaj z okazji tego święta.
No trudno było cię nie zaprosić, bo wpisujesz się idealnie w Święto Wojska Polskiego. Dzisiaj ubrany jesteś w mundur.
Jest to mundur wzór 36. W takich mundurach nasza polska armia wyjechała na wojnę we wrześniu 1939 roku. Może nie dokładnie w tych, ponieważ jest to mundur gabardynowy, taki bardziej elegancki, natomiast wyjechała w mundurach polowych uszytych z sukna.
Adam, jak dawno zaczęła się twoja pasja związana właśnie z historią, z mundurami? Bo to nie jedyny mundur w twojej kolekcji, bo w szafie możemy zdradzić, ile masz tych mundurów.
Znajdzie się mundurów kilkanaście różnych armii, również tych i zaprzyjaźnionych, i tych z przeciwnej strony. Natomiast historia mojego mundurowania kawaleryjskiego zaczęła się dokładnie w roku 1981, kiedy jako harcerz zamarzyło mi się odtworzyć tradycje kawaleryjskie. Stwierdziłem, że najpierw nauczę się jeździć konno i tak trafiłem do Zbrosławic. Nauka przydała się, jeździectwo zostało w mojej krwi i w moim udziale do chwili obecnej. Z kawalerią wtedy nie wyszło, ale teraz niedawno spotkałem ludzi ze szwadronu kawalerii ochotniczej imienia rotmistrza Pileckiego. Jeździ niewielu mężczyzn konno w tej chwili rekreacyjnie, więc kiedy dorwali moją skromną osobę, stwierdzili, że nie mogę nie ubrać, tak, że nie mogę nie ubrać munduru i nie bawić się w tę kawalerię razem z nimi.
Nie popuszczą. Wróćmy na moment jeszcze do twojego stroju. Państwo mundur będą mogli obejrzeć i na YouTubie, i na naszej stronie internetowej. Składa się oczywiście spodnie, mamy część górna, czapka charakterystyczna.
Tak, charakterystyczna czapka. O tę czapkę stoczono niemalże bój w roku 1919, kiedy Komisja Umundurowania Polska starała się ustalić jeden rodzaj munduru, bo jak wiadomo, po pierwszej wojnie, kiedy nasze państwo się odtwarzało, to mieliśmy pełen przekrój mundurów austriackich, niemieckich, rosyjskich, nawet japońskich, bo w takich mundurach przyszły jednostki tworzone głęboko na wschodzie i Błękitna Armia Hallera oczywiście, która to przywiozła te rogatywki. Tańsza wersja była okrągła maciejówka stosowana przez legiony, ale jednak tradycja polska zwyciężyła i dzięki temu My również w tej chwili możemy poruszać się w tych historycznych rogatywkach.
Za kwadrans niecały rozpocznie się defilada tutaj ulicami Katowic. Takiego munduru nie zobaczymy jak twój, ale zobaczymy mnóstwo innych.
Zobaczymy bardzo podobne mundury, te współczesne troszeczkę się różnią, nie są zapinane pod szyję, mają klapy typu angielskiego, ale rogatywek zobaczymy całkiem sporo i są one tak naprawdę prawie identyczne do tych, które ja mam na głowie.
Proszę Państwa, dzisiaj świętujemy z okazji Święta Wojska Polskiego. Oczywiście jest to też drugie nasze święto, bo rozpoczynamy świętowanie z okazji stulecia Powstań Śląskich. Wszystko tutaj w Katowicach się odbywa. Zapraszamy na defiladę. Synchronizacja zegarków. No, 11 minut zostało do godziny 14. O 14 punktualnie defilada ruszy. Będzie ją można oglądać. Relacje z defilady także na antenie Radia Katowice.
Radio Katowice.